Jest sporo osób, które śpią nago w najlepszych modelach. Nagi sen ma wiele zalet. Został wprowadzony w medycznej medycynie medycznej. jeden. Utrzymuj zdrowie wrażliwych części ciała. Noszenie bielizny, która nie oddycha dobrze, tworzy ciepłe i wilgotne środowisko. Jest to środowisko, w którym bakterie łatwo rosną. Więc zdejmowanie bielizny jest dobre dla utrzymania zdrowia wrażliwych części ciała. dwa. Jakość snu wzrasta. Badania wykazały, że sen można poprawić przez nieznaczne obniżenie temperatury w pomieszczeniu. Nie noś swoich ubrań. Temperatura ludzkiego ciała spada do snu. Trudno jest odprowadzać ciepło z ciała, jeśli dużo go nosisz, ponieważ jest zimno. trzy. Potrafi zachować młodość. Wysoka temperatura ciała zapobiega hormonom, które zapobiegają starzeniu się skóry i sprzyjają regeneracji skóry podczas snu. Melatonina i wydzielana hormon wzrostu temperatura ciała. Dzięki temu możesz zachować gładką i błyszczącą skórę, kiedy śpisz nago. cztery. Pozostań wierny do łóżka. Jeśli śpisz nago, masz więcej możliwości kontaktu ze skórą. A wydzielanie oksytocyny, zwane hormonem miłości, staje się aktywne. Więc jeśli śpisz nago, naturalnie będziesz spał ze swoim małżonkiem.
pięć. Poprawa funkcji rozrodczych. To studium mężczyzn w dwa tysiące piętnastym roku. Jakość nasienia była lepsza niż u mężczyzn śpiących nago w bieliźnie. Mówi się, że temperatura wokół jąder, które powodują, że plemniki są utrzymywane na niskim poziomie.